Halo! To my! Tym razem z Dobrusią i Adasiem.
Siema!
Hej! Ej, no słuchajcie, no! Nie ma miejsca. Dobra, słuchajcie, słuchajcie. To jest Adaś. Dobra, kolejny odcinek iCarly. Dobra, teraz patrzcie na nas. Teraz Adaś! Dobra, słuchajcie. Teraz będą sztuki walki. I... Agresywna sam paket! Adaś! Daj to. Ej! Słuchajcie! To jest bitwa na śmierć i życie! Proszę! Głosujcie na nas! Klikajcie! Adaś, pokaż się, zrób piękne oczki. Na razie!